No siemanko, jesteśmy teraz w grze FIFA czternaście. Oczywiście nie włączyłem tej gry bez powodu. Włączyłem ją, ponieważ bardzo wiele osób chciało, żebym ją nagrał. Yy, tylko to będzie działało na zasadzie takiej, oczywiście jeżeli będziecie chcieli, to będzie taki serowy odcinek, powiem wam, o co chodzi. Więc tak, pewnie wiele osób zauważyło, że po prostu nie jestem zalogowany do, na serwerach E A, E A. Ym, to jest spowodowane tym, że pożyczyłem tą grę od kolegi i po prostu no, nie mam tak jakby kupionego, y, konta na E A. Czyli nie mogę grać w, w Ultimate Team, nie mogę grać przez internet i mogę po prostu nagrywać tą grę, y, w taki sposób, już wam mówię. Ym, może to polegać na tym, że na początku sobie poćwiczymy, zrobimy odcinki, w którym, w których się uczę, y, no, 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 uczę się, jakieś triki, t-, gry treningowe, a dopiero później zaczniemy karierę. Możemy ją zacząć jako menedżer i jako gwiazda. Y, czyli zacząć swoją karierę dowolnym zawodnikiem i po prostu możemy go stworzyć albo po prostu gotowego już mieć, więc wszystko zależy od was. Więc mówcie, czy wam się to będzie podobać, czy nie. Yy, nie gram na, nie gram na padzie, bo nie mam pada, po prostu nie stać mnie na niego, będę napierdzielał na klawiaturze. Tak. Dobra, jest teraz kamerka, jak widzicie, już wreszcie mogę nagrywać FIFA, lepsze gierki. To jest właśnie pierwszy dowód na to, że ten procesor wytrzymuje te wymagania. Tak. Dobra, po prostu muszę zobaczyć, jak mi będzie iść w tych gierkach. Ym... Na początku weźmiemy sobie szybki mecz, żeby sobie pograć po prostu. Ym... Teraz jestem na ś-, na niepoczątkującym, tylko na doświadczonym, coś takiego na takim średnim poziomie trudności. Yy, I zagramy sobie, zagramy sobie, bo ja chcę Barceloną zagrać, bo tam jest Neymar i prawdopodobnie będę chciał grać Neymarem w, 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 w karierze, więc oczywiście mówcie, czy wam, o Boże, czy będziecie chcieli. Zagramy sobie teraz na, zagramy sobie na Arsenał, o, to będzie spoko. Okej, ja uwielbiam grać w nocy, więc zagramy sobie w nocy i widzicie kamerkę, chyba już drugi raz to mówię.
Okej, Camp Nou jest fajny. Nie wiecie co może być Camp Nou nawet, bo ja lubię też Santiago Bernabeu, ale może być też Camp Nou. Gram na klawiaturze, więc... O, coś nowego jest, co to jest? Czekaj, czekaj, czekaj. No i co trafię? A, ja mam przejść na to i teraz dośrodkować. A w co ja mam trafić w ogóle? Cholera, no! O, trafiłem w coś, dobra. Lecimy dalej. Jeszcze mamy trzy próby. O, trafiłem. <laughs> Oj, spadły jeszcze więcej. Dawaj, dawaj, dawaj. A ja teraz chyba Neymarem jestem. To Neymarem, mój ulubiony zawodnik, mówię. Nauczę się dryblingować, tak? Jeżeli wam się spodoba ta seria, to będę musiał zainwestować w wypada jakiegoś taniego, bo nie chce mi się pewnie rozwalę nieraz go. Dobra, zaczynamy, już nie będziemy pierdzielić głupot. Nie jestem dobry w komentowaniu, ale może się nauczę. Dlatego będzie za was gadał Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Dobra, zaczynamy. Okej, yy, zaczynamy Messim.
Czas kibice
Dobra, Messi. Messi, biegnie Pedro, podajemy prostopadle i spierdzieliłem wszystko. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, teraz ty, tutaj. Gdzie ty lecisz, człowieku?
Qatar Foundation, a ostatnio reklama linii Qatar Airways.
Cholera, nie, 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 nie. Wy, wy, wybiegasz bramkarzem. A, spalony, Cazorla, Cazorla spalił. Źle podał, mógł troszeczkę podbiec, bo czterech obrońców stało na swojej linii. Piqué. Piqué. <laughs> Kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Wiecie co? Musicie mi dać po prostu rady, bo ja w to też bardzo rzadko gram. W ogóle pierwszy raz dzisiaj w to grałem, w tą FIFA czternaście. Dlatego po to będą te, będą te pierwsze odcinki, kiedy się będę uczył, żeby po prostu nie zaczynać kariery niczego nie umiejąc. Cholera, Jezu! Łakot. Walcott chyba, czy jak nie, nie przeczytałem. Dobra, Victor Valdés wybija na środek. Tutaj Pedro.
Dostać to, czego byśmy chcieli.
Pedro, biegniesz? Gdzie podajesz?
Przypomnę, Włodek, że wspominaliśmy o jeśli chodzi o
Biegniesz, biegniesz, biegniesz. Sergio Busquets. Sergio Busquets. Zmiana zawodnika. Zmiana. Wślizg. Spierdzieliłem, spierdzieliłem. Jaki faul, był faul. Ale ja nie umiem w to grać. Ale nie dam się, nie dam się, nie będzie gola, nie będzie gola.
Uderzenie w stronę bramki.
Nie! Nie wierzę! O, kurde mać. Nie, teraz będzie gol, teraz będzie gol dla mnie. Po prostu musicie mi pomagać, bo ja po prostu nie wytrzymię. Nie wytrzymię. No klikaj, to klikaj! Musimy jakoś poprawić swoje zachowanie na polu bitwy. W ogóle źle mi podania wychodzą. Dobra, Pedro. Pedro, podaje do Iniesty. W ogóle też źle, bo grałem na klawiaturze. To jest oczywiście gorzej o wiele niż padem.
Korzysta! Strzela!
Jezu, jak ja ani jednego strzału nie, nie wykonałem w ich bramkę, więc wybiję teraz Wiktorkiem. Wiktor, dawaj, dawaj! Teraz ty podajesz. Szybko, ale oni mają dobrą obronę i po prostu nie da się za bardzo ich przejść. Też dobra, dobry skład, ponieważ jest to Arsenał. Dobra, Dani Alves. Dani Alves. Dani Alves. Dawaj, biegniesz, biegniesz, Messi, kurde, spierdzielił podanie. No i gdzie podajesz, Xavi? No jak ty biegniesz, jak ty biegniesz? No i teraz dawaj!
Szczęście na skrzydle.
Kontra, Xavi. Dora, dora, zmiana skrzydła. Nie taka zmiana skrzydła! Podawaj, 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 dawaj, dawaj! Nie dobiegniesz, no bo oczywiście Szczęsny musi o nich obronić. Zapomniałem, że o nich jest Szczęsny. Cholera. Schmidt-Szaska. Jak widzicie, ostrzygłem się, więc już będzie inna fryzurka.
Theo Walcott.
Nie no, nie wierzę w to, co widzę. Po prostu nie umiem odeprzeć ich ataku. Tylko się rzucam niepotrzebnie. Dora, oczywiście mamy szybkich...
No zobaczmy, czy sobie poradzi. Zdecydował się na strzał.
O Jezu, dobrze, że...
No, muszą popracować nad strzałem, bo na razie trafiają w bramkarza.
Dobrze, że wlazł. Nie wiem, jak on się nazywa, Sergio Busque, Busquets?
Spójrzmy na statystykę oddanych strzałów.
Nie wiem. Dawaj, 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 dawaj. Nie, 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 no cholera, nie tak to miało wyglądać, chłopaki.
I zakrywa piłkę.
Chłopacy? Nie wiem. Źle to wygląda, źle to wygląda, źle wygląda moje granie. Więcej z tego śmiania niż grania. Ale dobra, nie przejmujmy się. Pokonamy przecież to tylko komputer, ale komputer często jest lepszy od gracza.
Iniesta. No, on słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych podań.
I to jest po prostu...
No, ładne zagranie piętą do kolegi.
Ale dopiero dwudziesta druga minuta, to jest zero, zero przypału.
Łukasz Podolski teraz.
Teraz wbijasz im tutaj, na chatę.
Jordi Alba.
Tylko złe podanie, ponieważ trzech stało. No i teraz Xavi, Xavi, zmieniasz się na Busquets, Busquets. No jak ty, kurde, w ogóle nie ogarniam tego sterowania.
Przy piłce Podolski.
Znaczy wiem, jak się steruje, ale...
Jest to pomysł z tym prostopadłym podaniem, ale zabrakło precyzji. Czy to
No i gdzie podajesz, gdzie, gdzie, gdzie?
dobra okazja? Nie dał się pokonać.
Cholera, podawaj mu teraz, biegniesz, biegniesz. I teraz Neymar. No i Neymarem nie przebiegniesz. Wybierz mu tą piłkę, zabierz mu ją. Zaraz podam do Neymara i przebiegnę jak struś pędziwiatr przez całe boisko, zobaczycie. Dobra, dobra, dobra.
Brawo za ten pressing. Zmusił rywala do błędu.
Kurde mać! Kto to był? Kto to podał? Teraz rożny.
Arsenalu Londyn.
Nie. Dawaj, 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 wybij to. Do Neymara, do Neymara i teraz biegniesz, Neymar, przez całe boisko. Przez całe boisko. Nie no, chciałem jakiś trik finezyjny, coś takiego, cokolwiek. Nauczcie mnie tego.
Dobra. Neymar.
Andres Iniesta.
Jeszcze, jeszcze to nie, nie, to nie Neymar, to Iniesta. Do Ney... Kurde, za późno! Za późno, za późno, za późno podałem do Neymara. Nie możemy tego przegrać, musimy to wygrać, chociaż jest źle, ale...
Znakomicie odebrał piłkę na skrzydle.
Masakra, masakra, dawaj to! I teraz Iniesta!
Andres
Iniesta! Teraz dośrodkowanie będzie, zaraz będzie dośrodkowanie.
wrzucił w pole karne i piłka trafia do obrońcy.
Kurde!
Xavi! Oj, strzał spadł gołębie na stadionie.
Nie, nie wierzę w to, co widzę. Przynajmniej był strzał. Był nasz pierwszy strzał. Xavi trochę to spierdzielił, bo coś mu nie wyszło, no. Coś mu nie wyszło. Źle może nakład, wkładkę jakoś, może źle ma po prostu mm, sznurówki zawiązane i coś mu tam y, przeszkadza w strzeliu gola. No, bywa, bywa, bywa. Więc y, damy mu szansę, damy mu szansę. Dobra. Ślizg rób! Dobrze! A ten ma chyba dobrze sznurówki zawiązane. Biegnie po tym boisku jak Ronaldinho, niczym Messi po dopalaczach, niczym Lance Armstrong po dopalaczach, o.
Czeka na biegający. Czy to wykorzysta?
No i co to było?
No i mamy rzut wolny, będzie groźnie.
Nie. Nie, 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 nie będzie groźnie, nie, nie, nie. Skaczemy, ska... Oj.
Zdecydował się na posiłki. Próbują we dwóch zaskoczyć rywala.
Nie!
Ale piłka
Cholera, skacz! Rzuca się do tej piłki! Szybko, szybko! Alleluja, alleluja.
Dobra wrzutka w pole karne może być groźnie. Super.
Nie wierzę, nie wierzę!
I proszę państwa.
Marte Saker! O Boże, to jest masakra. Dobra, dobra, patrzcie, patrzcie, to będzie ta pamiątka, to będzie pamiątka tego meczu. Jak teraz przegrywam ciągle, a później, gdy będę nagrywał dalsze odcinki, będę wygrywał. Zobaczycie, zobaczycie, zobaczycie.
Sanina.
Dobra. Dobra. Nie jest tak źle. Nie jest tak źle, znaczy jest beznadziejnie.
Santi Cazorla.
No i skosił go.
Czy to wykorzysta? Jest okazja.
Wybij to, wybij to!
Znakomicie to obronił.
Wybij to! Ale sytuacja po, o, po...
No, będzie gol.
Nie wierzę w to, co widzę.
Wszystko niezadowolony jest po tym strzale.
Jakie szczęście, ale widownia, tak dużo ludzi przyszło na mój mecz.
Nie mógł uwolnić się od obrońców i naciskanie przed nim oddał niecelny strzał.
Tak dużo moich widzów przyszło na ten mecz, a kurde, po prostu nie wierzę, no nie wierzę.
Xavi robi wszystko, żeby wybrać.
Przegrywamy, a tak dużo osób przyszło na ten mecz.
Czy to wykorzysta? Strzela! Znakomicie bramka.
Jest! Ole kurde bronił. Wiecie co?
I za chwilę rundę rywala rzut rożny.
Dobrym bramkarzem jestem, dobrym bramkarzem. Dobry bramkarz, dobry bramkarz. No i teraz wybij to, wybij to.
No ta główka dla bramkarza.
Dobrze, dobrze wziął. Cholera. No i nie podawaj do niego. No i gdzie ty biegniesz, no? Druga połowa się zaraz zaczyna.
Kościelny.
Muszę chociaż jednego gola strzelić, to, to honorowy przynajmniej dajcie mi.
Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat do przerwy dwa do zera.
Przypał, przypał, przypał.
Aż szkoda, że skończyła się ta pierwsza połowa.
Wznawiamy mecz. <clears throat> Żadnej nie zarządzamy.
Jestem pod wrażeniem zarówno gry, jak i zachowania publiczności.
A bo dobra, zarządzimy sobie zespołem.
Dla nas, komentatorów, taki mecz to gratka.
Zamknij się, to nie jest żadna gratka. To jest kurde fałszywą dziewiątkę damy i kurde spalę ich na stosie. Ach.
Gdzie Fabregas, kurde? Toż Fabregas miał być tutaj. Kapitana wypierdzielimy? Nie no, kapitana trzeba postawić zamiast Iniesty, bo Iniesta coś słabo biega dzisiaj, chyba słabe śniadanie zjadł. Dobra, zaczynamy grać, zaczynamy grać.
Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę.
Lecimy na klawiaturce, gramy w FIFA.
Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek.
Huh! Dawaj, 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 dawaj. I biegnie Messi, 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 bierz go!
No brawo, znakomicie uniknął poślizgu rywala.
Dobra, Fabregas, Fabregas, biegniesz, biegniesz, wystawka.
Pedro.
Messi, biegniesz!
Czy to wykorzysta?
Messi! Kurde, nie wybijaj tego! Ustawienie jest dobre. Nie!
Ach, dobrze, Arsenal będzie groźnie. Będzie strzelał.
Uuu! Ole szczęście, kurcze blaszka. Ja pierdzielę, Wiktor Valdes obronił siedem strzałów, a tamte śledzie...
Santi Cazorla.
A tamten śledź Szczęsny obronił.
Czy to wykorzysta?
Ole szczęście, już ósmy strzał.
Szansa! Obronił, ale piłka na boisku. Nie ma gola.
Jest!
Piłka wychodzi
Ja nie wiem, jak ja to przeżywam, ja nie wiem, jak ja to przeżywam. Musi być chociaż jeden do dwóch, musi być. Biegniesz, biegniesz. Dawaj, dawaj, dawaj.
Sergio.
Sergio Busquets. Xavi. Xavi! Jak to się kurde wygląda?
Chyba nie do końca o to mu chodziło.
Co?
Jordi Alba.
Do Neymara, do Neymara, dawaj Neymar. No kurde, myślałem, że zrobię takiego hard... Hard blasta, kurde, turbojeta trzeba było walnąć jakiegoś. Nie, nie!
Zakończą się utratą piłki.
O, żeż maska, kwo... Kurde, mać.
Najwyraźniej trener przygotowuje zmianę.
Nie wierzę w to, co widzę.
Theo Walcott.
Turbojeta zaraz Neymarem walnę takiego, że... No co się krzywisz? Mascherano, Mascherano, Mascherano! Nie kiwaj się z nim, tylko...
Nie to zrobił. Czy to wykorzysta?
Biegniesz, biegniesz! Dobrze, zabrałeś mu chociaż raz w życiu piłkę. Teraz do Neymara, do Neymara. Dawaj, Neymar, Neymar!
Neymar.
Dobrze, biegniesz! Biegniesz, Neymar. Nie zawiedź mnie, nie zawiedź mnie tym razem. I tym razem mnie nie zawiedź, no.
Xavi.
Kurde mać, no!
Sędzia pokazuje rzut rożny dla Barcelony.
Fabregas, Fabregas, dawaj, z rożnego.
Daniel Alves!
Nie, nie wierzę.
Było bardzo mocne uderzenie.
O, to, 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 Szczęsny, wybijaj tą piłkę, nie graj na czas, bo sześć sekund minie i będzie po tobie. Nie, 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 to jest kurde niemożliwe. Przegrywam dwa zero z takimi leszczami jak Arsenał. Nie no, bramkarza mają dobrego, ale strzałów to za dużo w ich stronę nie było.
Wykorzysta.
Jest szansa.
<gasps> Na pustą bramkę nie strzelił, ćwok, kurde, Giroud jakiś.
Prowadzą w tym meczu.
No, grzywę zrobił, lepszą jeszcze od Ronaldo.
Prowadzenie potrzeba nowych sił na boisku, stąd ta zmiana.
Ale kurde się nie popisał. Na pustą bramkę nie strzelić to jest dopiero siła.
Czy to wykorzysta?
No i wracaj się po tą piłkę teraz, a nie... Zero koordynacji ruchowej, zero koordynacji ruchowej. Co wy w saunie siedzicie cały czas, że biegać nie potraficie?
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolności.
Nie wierzę!
Piłka w siatce.
O, aż mi się gromadzi furia. Taki rage mi się gromadzi, że...
Znakomicie wprowadził się do meczu. Tuż za
Masa... Nie, masarnia, masarnia, masarnia. Chociaż jednego honorowego strzelcie, chociaż jednego honorowego. To wiem, że to jest mój pierwszy mecz, ale nie możemy tak przegrywać, panowie, panowie, toż to jest...
spotkanie. Wysokie podanie do
To jest po prostu wstyd przegrać trzy zero z Arsenałem. Jeszcze przy takim samym bramkarzu jak Szczęsny. Dobra, nie, to nie jest słaby bramkarz.
sytuację na boisku i na trybunach ocenił stwierdzeniem
sześćdziesiąta dziewiąta minuta. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie.
Wilshere,
Nie mogę nawet dojść do mojej... Nie wiem, może złe ustawienie czy coś. Może zmienimy ustawienie. To zmienimy ustawienie. Wejdziemy sobie... Nie, nie skład, nie skład, tylko formację. Ofensywnie sobie damy. Zmieniaj się, zmieniaj się i gramy teraz w nowym...
Santi Cazorla, Sanogo.
W nowym ustawieniu. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie. Po prostu... No i teraz nie...
Przeciwnicy przejął.
Co ty wyprawiasz? Gdzie się kładziesz? No ale mnie zara rage w ataki trzaśnie. Nikt przy żadnej grze się tak...
Zdecydował się na strzał. Ależ pięknie, cudownie.
Ja to wyłączam zaraz, ja to zaraz wyłączam. Ma być honorowa bramka, bo jak nie będzie, zaraz mnie taki rage trzaśnie.
Bramkę dla Arsenalu.
Pierwszy mój mecz, pierwszy mój mecz. Dobra, wiem, pewnie nie chcecie widzieć takich meczy, oglądać u mnie.
Tego meczu nie powinien Znakomicie uderzył z tak ostrego kąta.
Ale musicie się pogodzić z tym, że będzie coraz lepiej, będzie coraz lepiej. Pokażę wam, że cały czas będę się kształcił w tym kierunku, żeby wygrywać te mecze.
Chyba już kompletnie się poddali. Tego wyniku nie można zmienić.
Chociaż strzel, strzel chociaż honorowego. Stary.
Santi Cazorla.
Strzel honorowego, no. siedemdziesiąt, piętnaście minut z, w grze zostało.
Theo Walcott. Czy to wykorzysta? Uderza!
Czemu nie atakujecie?
Ale świetnie teraz zablokował.
O, myślałem, że będzie karny. Ja pitole. No i biegnij teraz. Biegnij. Pikłe, pikłe. Biegniesz, biegniesz. Teraz ty, teraz ty, Messi.
Lionel Messi.
Nie zabieraj mu tej piłki!
Strata prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika.
No wystaw się, szmat. No i gdzie podajesz? Do kogo ty podajesz? cztery zero to ja dzisiaj przegrywam masakra. Pierwszy mój mecz w tej grze.
Czyste, udane wejście.
Nie grałem w FIFA czternaście, więc wiecie, więc wyrozumiałość, proszę, wyrozumiałość. Nie, dobra.
Wilshere.
Brawo, ładny
O! Jak drybling! Piłkę wypuścił do tyłu. Super drybling. Zostawił piłkę jeszcze.
Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika.
Komentatorzy powiedzieli, że dobry drybling, ta? No to ja lecę sobie teraz Fabregasem.
To już końcówka. Tylko stron.
Fabregasem wybijamy do Messiego. Messi, wchodzisz do środka, wchodzisz, cofasz się, dośrodkowujesz.
Może być groźnie.
Nie!
To nie było najlepsze wyjście.
To nie tak miało być.
Trochę rozpaczliwe.
Wychodź tutaj, wychodź mu, wychodź mu, wychodź mu naprzeciw. Naprzeciw oczekiwaniom, naprzeciw oczekiwaniom. No i teraz wejdź mu w rage'a takiego. Dawaj. <clears throat> Dawaj.
Przeciwnicy stracili piłkę.
Dawaj mu rage'a, dawaj.
Dobry przechwyt na własnej połowie.
Dawaj, wchodzisz mu tam, wchodzisz. I do Neymara! I do Neymara.
Neymar
No i czemu biegasz? Co ty biegać nie potrafisz? Ale zaraz mi strzela takiego gola z połowy, że się zesrają.
przejmuje piłkę na skrzydle.
Wbijaj mu tam, wbijaj mu tam. Biegniesz! To jest nasza szansa!
Czy to wykorzysta? Będzie...
Jest! Honorowy gol! Jest! Huh! Fabregas, chociaż honorowego gola strzeliliśmy, tak.
Powiedzieć, że nie zasłużyli na tę bramkę przebiegu gry.
To był po prostu błąd tego, błąd szósteczki, błąd szósteczki, błąd.
Naprawdę ją strzelili. W futbolu najważniejsza jest skuteczność.
Tak, my lepiej. No najważniejsza jest skuteczność, nieważne, że jest cztery do jednego, ale honorowy jest. Uff.
Sania.
Po prostu myślałem, że mi korki wysiądą. Myślałem, że mi korki wysiądą, chociaż wiecie, chodzę do elektryka, jestem na... Jestem po prostu bardziej, mam lepsze bezpieczniki, ale myślałem, że mi korki wysiądą po prostu.
No, chyba nie do końca to zrobił.
No i teraz jak będzie...
Czy to wykorzysta?
Jak będzie pięć jeden, kurde dobrze, że nie ma, bo normalnie bym wymienił bezpieczniki na słabsze, że mi mi korki wysiadły.
Daje strzał. Broni.
No i dawaj!
Lionel Messi.
Dawaj go tam! Kurde! cztery jeden!
Gwizdek, a rezultat cztery jeden.
Dobra, dobrze, dobrze Fabregas, dobrze. Ty to jesteś koleś.
Zaskakujące, takie spotkanie odegrali na najwyższych obrotach.
Dobre, dobrze grasz, dobrze grasz.
Mimo że przecież był to tylko mecz towarzyski.
Huh. Tylko mecz towarzyski, ale kurde, dobrze gra.
Dziś już się z Państwem żegnamy. Za uwagę dziękuję bardzo Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Polać mu, polać mu. Dziękuję. See ya. Mm. Jakiego gola strzeliłem, to mało osób widziało. Był taki trudny do zrealizowania, że... Mm. Widzicie, z komputerem przegrywam nawet, no. Kto by pomyślał.